Chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać o problemach Warszawy, o tym, co się dzieje w naszym mieście, o działaniach, jako, jakie podejmujemy jako opozycja, żeby sytuacja uległa zmianie. Bardzo proszę pana senatora Romaszewskiego o zabranie głosu.
No po pierwsze chciałem Państwu bardzo podziękować za obecność na naszym spotkaniu. A nasze spotkanie spowodowane jest tym, że drugiego sierpnia będziemy składali w ratuszu nasz wniosek o referendum. To znaczy, sytuacja w tej chwili jest dokładnie taka, że dochodzimy do stu trzydziestu tysięcy, sto czterdzieści tysięcy, mniej więcej sto trzydzieści cztery tysiące wymagają od nas, żebyśmy złożyli i żeby stało się to źródłem zwoła-, ogłoszenia referendum. Proszę Państwa, to nie powinno nas demobilizować i te jeszcze ostatnie dni bardzo Państwa zachęcam, ażeby każdy złożył swój podpis, ażeby jeszcze spróbował zbierać podpisy, bo możemy się spodziewać tego, że podpisy będą kwestionowane, że będzie się stwarzało najrozmaitsze problemy, ażeby do referendum nie dopuścić. Także jeszcze raz bardzo do Państwa apeluję o współpracę. Proszę Państwa, dlaczego to jest takie ważne? Ja myślę, że z dwóch powodów. Myślę, że po prostu arogancja naszych władz miejskich jest już, przekracza, że tak powiem, normy demokratycznego państwa. Z chwilą, kiedy zwołaliśmy referendum, zawieranie umów przedwstępnych w sprawie prywatyzacji SPEC-u jest dokładnie wyrazem tej arogancji. Dlaczego musimy walczyć o SPEC? Proszę Państwa, bo jest absolutnym absurdem prywatyzacja instytucji, która jest po prostu monopolistą. Monopolista jest w stanie narzucić dowolne ceny za ciepło. Spółka, która została wytypowana do tego, ażeby kierować specem, dawnym byłym specem, prawda, bo go nie będzie w tym momencie, nazywa się Dalkia. Jest to spółka o charakterze czysto, czysto dochodowym. Jedyną rzeczą, którą będzie interesowało jej kierownictwo, to uzyskanie jak największych zysków, a nie zapewnienie komfortu mieszkańcom Warszawy.
Spółki komunalne jednak to nie są spółki o charakterze dochodowym po pierwsze, tylko są to spółki, które mają właśnie tym się zajmować, ażeby nam, mieszkańcom Warszawy, żyło się dobrze. Dlatego też musimy przeciwko temu protestować. Na dodatek trzeba powiedzieć jedną rzecz, że ta prywatyzacja w gruncie rzeczy nie ma swojego uzasadnienia. Uzasadnienie tej prywatyzacji mieści się w zasadzie w tym, że pani prezydent miasta ma niedomknięty budżet i dla celów inwestycyjnych niezbędne jest włożenie na koniec roku siedemset milionów złotych. W związku z tym spółka została sprzedana za milion, miliard czterysta, czterysta milionów. Czy to dużo, czy to mało? Proszę Państwa, to na pewno jest całkowicie bez sensu, bo te siedemset milionów można uzyskać w, w zupełnie inny sposób, sposób, który nie powodowałby wyalienowanie się miejskiej spółki od społeczeństwa warszawskiego. Proszę Państwa, musimy sobie jasno powiedzieć, że z tego miliona czterystu milionów to siedemset milionów po prostu zapłaci na pewno SPEC, co najmniej. Także spółka zostanie zakupiona za pieniądze SPEC-u. W połowie przynajmniej. Proszę Państwa, sytuacja jest taka, że jeżeli chodzi o sytuację SPEC-u, to jest to spółka miejska, spółka, która przynosi systematycznie dochody w wysokości dwudziestu do trzydziestu milionów złotych rocznie. I jest to spółka, która w ogóle nie jest obciążona zadłużeniem. Co to, proszę Państwa, oznacza? No to oznacza, że ta spółka posiada dużą zdolność kredytową i właściciel tej spółki w każdej chwili może te kredyty zaciągnąć, ponieważ zdolność kredytowa tej spółki jest szacowana od siedmiuset do miliarda dwustu milionów złotych. W tym momencie sytuacja jest w gruncie rzeczy taka, że nowy właściciel, wchodząc do spółki, może w każdej chwili podjąć te siedemset milionów złotych, bo to jest minimalna suma. Taką, taką zdolność kredytową, że tak powiem, no proklamował pan wiceprezydent miasta, pan Kochanek. Tak twierdził. My twierdzimy, że ta, że ta zdolność kredytowa jest większa. Ale nie spierajmy się. Fakt jest faktem, że w każdej chwili właściciel te siedemset milionów może uzyskać na kredyty, tymi siedmiuset milionami SPEC-u może opłacić zakup SPEC-u i w ten sposób realizować dochodowość spółki w gruncie rzeczy.
Ponadto warto pamiętać, proszę Państwa, oczywiście, kiedy mówimy o tych potrzebach budżetowych miasta, to oczywiście właścicielem tej spółki jest miasto. Jeżeli jest aż taki krach, aż taka bieda, że musimy sprzedawać, że tak powiem, własne srebra rodowe, no to przepraszam bardzo, to można zażądać, żeby ta spółka wzięła te siedemset milionów, przekazała je miastu i w tym momencie pozostawała w dalszym ciągu, funkcjonowała w ramach spółek komunalnych, zależnych od, no, w jakiś sposób od wpływu mieszkańców miasta. Na dodatek mówi się, że to ta prywatyzacja ma spowodować rozwój i unowocześnienie spółki. Proszę Państwa, jest to po prostu kłamstwo, bo jeszcze nie tak dawno, jak w grudniu zeszłego roku, dyrektor generalny tej spółki, prezes, podawał, że w, w ciągu najbliższych pięciu lat w specu ze środków własnych spec był skłonny zainwestować w ciągu pięciu lat miliard złotych. To jest po dwieście milionów rocznie. W tej chwili umowa, o której się mówi, a mówi się mało, mówi, że w ciągu siedmiu lat zostanie zainwestowany ten miliard złotych, czyli o pięćdziesiąt milionów rocznie mniej. I taka jest rzeczywistość. Ale nas się przekonuje, że nastąpi szalony rozwój, ponieważ to zostanie sprywatyzowane. Proszę Państwa, jesteśmy po prostu wprowadzani w błąd. I proszę Państwa, rzecz chyba najważniejsza. Poczujmy się obywatelami tego kraju, poczujmy się obywatelami tego miasta i stawiajmy żądania. Bo to miasto nie jest własnością pani Gronkiewicz-Waltz, to miasto nie jest własnością radnych Platformy Obywatelskiej. To my mamy prawo decydować o naszych podstawowych prawach. Na tym polega, na tym polega gospodarność, na tym polega demokracja, na tym polega samorządność. I z tej samorządności mamy nie tylko prawo, ale mamy obowiązek korzystać, bo to miasto zbudowaliśmy my. To miasto my wyciągaliśmy z gruzów. I nie może byle kto zarządzać sobie i sprzedawać naszego dorobku. Proszę Państwa, ja jeszcze raz proszę o współpracę i wszystkie listy, które napłyną z podpisami pod referendum, będą uwzględnione i są bardzo, bardzo potrzebne. Rzeczywiście są realne szanse, ażeby to referendum zwołać. Jest tylko kwestia dobrej woli, której po drugiej stronie na pewno mieć nie będziemy. Musimy ich zarzucić podpisami. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, może jeszcze dwa słowa dopowiem, dlaczego sprawa specu jest tak ważna. Otóż mało kto z nas, mało kto z mieszkańców Warszawy uświadamia sobie, że Stołeczne Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej, czyli SPEC, jest to największa tego typu spółka w Unii Europejskiej. Trzecia w Europie, tylko Moskwa i Kijów ma większą sieć ciepłowniczą. Prywatyzacja, która tu się odbywa, jest jedną z największych w chwili obecnej w Polsce prywatyzacji. A jednocześnie cały ten, cała ta procedura prywatyzacyjna odbywa się w tajemnicy przed mieszkańcami Warszawy. I mówię to z pełną odpowiedzialnością. Radni opozycyjni, radni PiSu, którzy żądali podstawowych informacji na Radzie Warszawy, którzy żądali zwołania nadzwyczajnej sesji i dyskusji w tej sprawie. Jaki jest sens sprzedawania tego naturalnego monopolu? Ich głosy zostały zlekceważone, odrzucone. Platforma Obywatelska ma bezwzględną większość w tej chwili w Radzie Warszawy. Niestety tak się ułożyły ostatnie wybory samorządowe i uważają, że mogą robić wszystko. Nie, to nieprawda. To jest przedsiębiorstwo, które budowali nasi dziadowie, nasi ojcowie, które przez pokolenia powstawała i które jest państwa własnością. I świętym obowiązkiem władz Warszawy jest zapytanie nas, was, państwa, o zdanie. Co o tym sądzicie? Dlaczego to jest tak ważne? My nie jesteśmy przeciwnikami prywatyzacji z założenia. My szanujemy własność prywatną, ale nie prywatyzuje się naturalnego monopolisty. Nawet klasycy i ideologowie liberalizmu wiedzą, że to jest prosta droga do patologii. Bo nikt z nas nie może powiedzieć, bo tu nie ma wolnej konkurencji. Nie możemy pójść do konkurencji i powiedzieć, w specu ceny są zbyt wysokie, ja rezygnuję z waszych usług, idę do konkurencji, która oferuje mi bardziej atrakcyjną cenę, bardziej przyjazną. Nie, takiej możliwości nie ma. W Warszawie nie powstanie druga sieć ciepłownicza. Celem prywatnego inwestora jest maksymalizacja zysku. Proszę Państwa, my śledzimy doświadczenia innych samorządów w Polsce, które przeprowadziły prywatyzację tego typu przedsiębiorstw. Wszędzie ceny poszły w górę. Ciepła i ciepłej wody poszły w górę. O kilkadziesiąt procent. Takie będą konsekwencje polityki pani Gronkiewicz-Waltz. Ale przecież SPEC i w konsekwencji sprzedaż tego przedsiębiorstwa, naszego przedsiębiorstwa, oznacza podwyżki, ale nie są to jedyne podwyżki, które zafundowały nam, mieszkańcom Warszawy, władze stolicy. Nie, proszę Państwa, to się układa w pewien ciąg wydarzeń. Referendum, które, o które walczymy, które chcemy skutecznie przeprowadzić, obejmuje również inne kwestie. Otóż, proszę Państwa, w lipcu myślę, że wszyscy dostaliśmy powiększone czynsze, zwiększone czynsze za nasze mieszkania. Pewnie część z nas pomyślała, że znowuż prezesi spółdzielni coś kombinują. Otóż nie. To są decyzje, które podjęły władze Warszawy. Od lipca o trzydzieści procent poszły ceny wody i ścieków, odprowadzania ścieków. To są ceny miejskie, które spółdzielnie muszą wliczyć do rachunku.
Mamy następne podwyżki. Od pierwszego sierpnia komunikacja miejska. To będzie krocząca podwyżka, ale już zapadły decyzje, że o siedemdziesiąt procent wzrosną ceny komunikacji miejskiej. Kolejne podwyżki od września, przedszkola i żłobki o sto pięćdziesiąt procent. I we wszystkich tych kwestiach, tych uderzających w mieszkańców Warszawy, w młode małżeństwa, w emerytów, w rencistów, studentów, o tym wszystkim chcemy się wypowiedzieć w referendum. Chcemy, żeby państwo podjęli decyzję, nie arbitralnie za biurka pani Gronkiewicz-Waltz, ale te decyzje dotyczą wszystkich mieszkańców Warszawy i mamy prawo się wypowiedzieć w tej sprawie. Mamy prawo pokazać, co myślimy o takiej polityce. Proszę Państwa, podam jeden przykład bardzo drastyczny, pokazujący, jaki jest stosunek, jak duża jest arogancja obecnych władz wobec mieszkańców. Ile miasto zyska na podwyżkach cen żłobków w tym roku, tych, które mają być we wrześniu wprowadzone? Około sześciu milionów złotych. Proszę Państwa, budżet miejski przewiduje, że na koniec roku jest pozycja przygotowana i zabezpieczone pieniądze pięćdziesiąt milionów złotych na ekstra nagrody dla urzędników miejskich. Nasi radni PiS zaproponowali, żeby zrezygnować z tych podwyżek y, żłobków, z tych sześciu milionów i zmniejszyć o sześć milionów nagrody dla urzędników. Nie. Odmowa i arogancja. Nie zgodzili się na to. Platforma Obywatelska nie zgodziła się na to. Dlatego młode małżeństwa będą płacić o sto pięćdziesiąt procent większe ceny w żłobkach. No tak nie może być, proszę Państwa. Z tą arogancją musimy się uporać. Musimy się zmobilizować jako mieszkańcy Warszawy, pokazać żółtą albo czerwoną kartkę tym władzom. Nie można tak traktować interesów mieszkańców nie, tych mniej zamożnych, bo każdy z nas ma prawo do godnego życia. Proszę Państwa, dlatego jeszcze raz bardzo gorąco apelujemy. Mamy jeszcze trzy dni zbierania podpisów. Jesteśmy już bardzo blisko. Tak jak mówi pan senator, musimy zebrać około stu czterdziestu tysięcy podpisów, żeby skutecznie doprowadzić do referendum w Warszawie, które odbędzie się na jesieni. Przez trzy dni jeszcze zbieramy podpisy, do poniedziałku włącznie. Bardzo Państwa prosimy, tych, którzy jeszcze nie podpisali się, o podpisanie się dzisiaj. Tych, którzy mogą nam pomóc, o wzięcie czystej karty, zebranie wśród rodziny, wśród znajomych, wśród sąsiadów podpisów i dostarczenie nam do poniedziałku. Najlepiej do siedziby PiSu na ulicy Koszykową dziesięć, to jest koło placu na Rozdrożu. Tam i w niedzielę, i w sobotę, i w poniedziałek cały czas ktoś będzie w ciągu dnia, będzie można te podpisy złożyć. Bardzo Państwa proszę o poparcie tej akcji, o powszechną mobilizację. Na pewno osiągniemy właściwy efekt. To jest niezwykle ważne dla nas wszystkich. Zwłaszcza musimy być solidarni wobec tych mniej, mniej zamożnych, prawda? Których jest bardzo, bardzo wielu w Warszawie. Bardzo Państwu dziękuję i jeszcze raz bardzo proszę o poparcie naszej akcji.